Witam serdecznie, cześć. Wiele się zmienia w tej naszej elektromobilności na przestrzeni lat. Powiem szczerze, każdy miesiąc gdzieś tam zaczyna przynosić nowe informacje. Natomiast wiecie dobrze, że ja dużo opowiadam o tych akumulatorach cylindrycznych i one są dla mnie ważne z wielu przyczyn, z wielu powodów, bo tak naprawdę pierwsze takie najbardziej wydajne, najbardziej ekonomiczne, najbardziej trwałe samochody elektryczne, oczywiście mówimy tutaj o Tesli, były produkowane z użyciem właśnie tych akumulatorów cylindrycznych. I to jest taki pewnego rodzaju wstęp do tej elektromobilności, pokazującej nam ten piękny rozwój. To jest pierwsza rzecz, dlaczego jestem fanem. Druga rzecz to jest oczywiście standaryzacja. Po prostu mamy pewnego rodzaju gotowe rozmiary tych ogniw. No i okazuje się, że łatwiej jest porównywać po prostu te akumulatory, czyli mamy odpowiedni akumulator 18650 wykonany przez Samsunga, wykonany przez LG i wykonany przez Panasonica. Jesteśmy w stanie jeden do jednego powiedzieć i porównać bezpośrednio parametry z każdego z tych ogniw. I to jest miłe, no bo po prostu w przypadku tych akumulatorów saszetkowych każdy ma jakiś troszkę inny rozmiar, każdy charakteryzuje się troszkę inną chemią i ciężko jest porównywać tak bezpośrednio jeden do jednego, mówiąc, że jedne są lepsze, drugie są gorsze, bo one po prostu mają kompletnie zupełnie inne wymiary, zupełnie inne rezystancje, zupełnie inne prądy maksymalne, pojemności, kompletnie inny temat. A tutaj mieliśmy do tej pory, tak sobie powiedzmy, dwa rozmiary. Pierwszy z nich to jest ten, który widzicie. Widzimy dobrze, że jest to rozmiar 18650, ten, przez którego były produkowane akumulatory Tesli Model S. Zobaczcie, 3,7 V, a ja nadal żyję. Tutaj okazuje się, że są to takie jedne z najbardziej popularnych rozmiarów akumulatorów, jeżeli chodzi o laptopy wtedy, w tym roku 2015, przypuśćmy. Te akurat są wyprodukowane przez Samsunga. Druga opcja, która przyszła nam później, to są akumulatory 21700. Zwróćcie uwagę na różnice w wymiarach. Nie są to jakieś kosmiczne różnice. Jeden akumulator jest niewiele wyższy od drugiego. Jeżeli chodzi o grubości, bo tak naprawdę też musielibyśmy tutaj odpowiednio sobie porównywać grubości, nie ma tutaj jakiejś znaczącej różnicy. Tak naprawdę bezpośrednio te grubości są mega porównywalne. W momencie, w którym rozmawiamy sobie o wymiarach ogniwach, to te ogniwa 18650 mają oczywiście średnicę 18 mm.
Te ogniwa 21700 mają średnicę 21 mm. No i te wchodzące właśnie w tym roku już na dobre, bo tak sobie powiedzmy, te akumulatory już wcześniej były o tych wymiarach, 4680, 4695, ewentualnie mogą się nawet pojawić 46120. Czyli ten pierwszy wymiar, ten pierwszy rozmiar mówi nam o średnicy tych ogniw, natomiast drugi z nich mówi o długości. I pierwsze ogniwa te 18650 miały długość 65 mm, te 21700 mają długość 70 mm, więc widzimy dobrze, znaczącego skoku nie ma. Natomiast widzimy dobrze, tym miejscem fajnie jest chłodzić te ogniwa i tutaj dużo tego ciepła ucieka. No i dodatkowo możemy je również chłodzić bokami i dzięki temu tutaj również ta temperatura może być odpowiednio odprowadzana, w zależności oczywiście od zaawansowania. Chłodzimy albo tylko górą, natomiast w samochodach elektrycznych chłodzimy również tutaj te boczki, tak sobie powiedzmy. No i te najnowsze akumulatory to już jest jeden wielki kosmos, no bo okazywało się, że te produkowane w Model S 18650 było ich po prostu wiele, wiele tysięcy. Potem poszliśmy już troszkę do przodu, te pojemności się zwiększyły tych ogniw oczywiście dosyć drastycznie, bo to ogniwo wykorzystywane bezpośrednio w Teslach najnowszych, to ono ma powyżej 5000 mAh. Te zazwyczaj miały około 2,5, 2800, no w zależności wiadomo od producenta. Te nasze ogniwo 18650 to był taki klasyczny format, najbardziej popularny, jeżeli chodzi o laptopy, powerbanki, papierosy i tego typu rzeczy. Natomiast wszystko się zaczynało zmieniać z czasem, kiedy producenci po prostu pokrótce chcieli obniżać koszty. Wiemy dobrze, że Tesla z tego słynie, że im przede wszystkim zależy na tym, żeby było jak najtaniej, więc powiedzieli sobie, no my nie będziemy ogarniali tych wszystkich 4,5 tysiąca poszczególnych ogniw, bo po prostu jest ich zbyt wiele. Lepiej jeszcze zwiększyć takie jedno ogniwo, czyli nawinąć powiedzmy sobie jeszcze w tym procesie produkcyjnym tych katod i elektrod jeszcze tutaj więcej. Zadajmy sobie jedno konkretne pytanie, jak jest zbudowane takie ogniwo cylindryczne? No wiemy dobrze, że jest one zbudowane powiedzmy na zasadzie rolady, na zasadzie zwiniętego wrapa, obudowanego w metalową puszkę. Natomiast tą bazą naszego ogniwa jest anoda i katoda. Anoda zazwyczaj jest robiona z grafitu, ewentualnie czasami z domieszką krzemu. Dodatkowo między nimi mamy cienki separator, który właśnie przepuszcza te jony litu. No i Creme de la creme tego wszystkiego, czyli katoda, w zależności od tego, z jakiego materiału jest zbudowana, no to wtedy będziemy sobie mówili bezpośrednio o innej chemii, jeżeli chodzi o nasz akumulator, ale tak naprawdę w przypadku akumulatorów saszetkowych sytuacja jest analogiczna, czy w zależności od tego, czy będziemy mieli chemię NCA w tej katodzie, czy NMC, czy LFP, to tak naprawdę będziemy mówili o tym innym rodzaju akumulatora. No i to wszystko jest złożone po prostu w taką kanapkę. No i oczywiście w tym wszystkim znajduje się jeszcze elektrolit. I pytanie teraz, o co w tym wszystkim chodziło? Przede wszystkim o cenę, bo okazywało się, że ilość tych pojedynczych ogniw w tym modelu S była zbyt duża, a my chcemy w miarę możliwości kontrolować jak najmniej ogniw. No nie będziemy mierzyli napięcia na 7000 ogniw pojedynczych. Tak samo nie będziemy mierzyli napięcia na 4,5 tysiącach ogniw. Chcemy mieć ich jak najmniej, tak żeby jak najlepiej kontrolować każde ogniwo. No i niestety zaczynała nam się robić jedna mała komplikacja, no bo powoli zwiększamy sobie te wielkości naszych pojedynczych ogniw, natomiast my chcemy iść no już w najlepszy rodzaj ogniw. No i okazywało się, że te wymiary 46-80 to podobno były te najlepsze wymiary, takie pod kątem właśnie powiedzmy sobie opłacalności uzyskania najlepszych procesów produkcyjnych, tak twierdziła Tesla. Okazuje się, że niektóre firmy już zaczęły produkować akumulatory 4695 i to one prawdopodobnie będą tymi najpopularniejszymi. Tu jest naprawdę trudna sytuacja, bo zwróćcie uwagę, że chłodzenie tego jednego małego ogniwa, które nie dość, że będzie o wiele, wiele grubsze, to dodatkowo jeszcze będzie o wiele, wiele wyższe, może się okazać mocno problematyczna. Analogicznie problemy pojawiały się podczas procesów produkcyjnych, no bo musieliśmy nawijać tą całą naszą elektrodę, katodę i separator jak najciaśniej. No i okazywało się, że tutaj trzeba było osiągnąć większy rozmiar przestrzeni właśnie do tego równomiernego napełnienia naszym elektrolitem, więc te procesy produkcyjne oczywiście są do zwalczenia, natomiast były przez te lata bardzo trudne. Tesla już tak naprawdę ten akumulator 4680 wyprodukowała już dawno i nawet był w Tesli Model Y przez pewien czas, więc te Tesla Model Y z akumulatorami tego typu już jeżdżą. One do końca nie były takie idealne. To wiemy, że te rezystancje wewnętrzne naprawdę były duże, jeżeli chodzi o te pierwsze akumulatory. Przede wszystkim problem pojawiał się też w kontroli jakości, ale jaki problem pojawia się potem w użytkowaniu tego ogniwa? No oczywiście temperatury, bo tak jak jesteśmy w stanie łatwo w miarę schłodzić taki mały akumulatorek 21700, No to taką wielką krowę 4680, zarówno od spodu, jak i od góry i z boku te temperatury i przede wszystkim wewnątrz też są naprawdę trudne do odebrania. I jest tutaj jedna zaleta, mniejsza rezystancja wewnętrzna, więc w momencie, kiedy puszczamy tutaj duże prądy, to te ogniwa po prostu grzeją się o wiele, wiele mniej. No i my też możemy te temperatury kontrolować, w sensie być świadomi tego, jakie one są w trakcie tego ładowania. Jesteśmy w stanie jeszcze lepiej kontrolować różnice napięć na każdej z celi, no bo po prostu, tak jak widzicie, jest ich o wiele, wiele mniej. Oczywiście Tesla miała swoje sposoby na produkcję tych ogniw, no bo chcieli to robić tak zwaną suchą elektrodą. No i niestety prawdopodobnie będzie bardzo źle, jeżeli chodzi o produkcję tych akumulatorów 4680 w wykonaniu Tesli i to jest ten moment, w którym no nie da się oszukać, no po prostu Tesla została pokonana w ogniwach, o których mówiła już od 5 lat i firma CATL, firma EVE zaczęła już takie ogniwa produkować i no jak się okazuje BMW iX3 Neue Klasse właśnie z takimi akumulatorami niedługo się pojawi na naszych drogach. I to jest no dla Tesli pewnego rodzaju smutek, no bo przygotowanie modelu Y pod te ogniwa, przygotowanie Cybertrucka, który jest już gotowym samochodem, jeździ, ma ładowanie, przypominam, 500 kW, ma infrastrukturę 800-woltową, więc te ładowania już 500 kW jak najbardziej się pojawiają, więc jak najbardziej te ogniwa są i będą przyszłością, są tym wejściem w rok 2026. I powiedzmy sobie o tych parametrach ogniw, które pojawią się czy to w BMW iX3 Neue Klasse, czy w innych tego typu samochodach. Czym one się różnią od tych pojedynczych ogniw 21700, które były tak popularne właśnie w Teslach, w Rivianie czy w Lucidzie? No ja tych ogniw bezpośrednio nie jestem w stanie Wam pokazać, ale producenci już powoli zaczynają podawać te dane techniczne ogniw, które widzimy. Widzimy tutaj akurat od firmy EVE, która nie jest może najlepszą na świecie firmą produkującą ogniwa, natomiast od razu mówię, bardzo wiele tych ogniw produkowanych przez te różne firmy chińskie przede wszystkim, czyli widzimy jedno, Chińczycy wyprzedzili, jeżeli chodzi o produkcję ogniw cylindrycznych w taki sposób masowy, pewny, jakościowy Teslę. Zwróćmy uwagę, energia w jednym ogniwie to jest 120 Wh.
Porównując tutaj do ogniw 21700, no to mieliśmy tutaj pojemność na przykład rzędu 20 Wh, więc widać zdecydowanie, że te różnice są kolosalne. Mamy tutaj 5 razy więcej zgromadzonej energii w jednym ogniwie, czyli pokazuje nam się tutaj pojemność wyrażona w amperogodzinach 33 amperogodziny w porównaniu do tych ogniw 21700, które miały 5, 5,5, 5800 amperogodzin. Masa oczywiście też jest zdecydowanie większa. Na szczęście poradzono sobie z tą gęstością energii. Wiemy, że dobrze, że my przede wszystkim na to zwracamy uwagę, żeby ta gęstość energii była jak największa, żebyśmy byli w stanie upakować w tym jednym kilogramie jak najwięcej energii. No i niestety może tak być, że to zostało okupione pewnego rodzaju zmianą chemii. Wiemy dobrze, opowiadaliśmy sobie o tym, że ta chemia początkowo to była 622, potem się pojawiała chemia 811, wiadomo, tam jeszcze mieliśmy pewnego rodzaju takie pierwotne chemie. Teraz zaczyna się mówić o chemii 955, gdzie zawartość niklu to jest 90%, więc tak jak zawsze mówiliśmy sobie o akumulatorach 811, że one są wysokoniklowe, to te akumulatory 955 to można by napisać, że one są turbo wysokoniklowe. Więc tak jak wiemy dobrze, zwiększa nam to gęstość energii, ale troszkę obniża nam stabilność tego ogniwa. No i my wiemy dobrze, że musieliśmy gdzieś tam sobie poradzić z tymi procesami produkcyjnymi. No i miejmy ogromną nadzieję, bo o tym dopiero się dowiemy, jak te BMW i3 Neue Klasse przejedzie 100 tysięcy kilometrów i będziemy w stanie powiedzieć tak, te akumulatory bardzo mało się degradują. Ale wiecie dobrze, że to, na co zwracam szczególną uwagę, to jest rezystancja wewnętrzna. I tutaj widzimy o tej rezystancji wewnętrznej, która jest podana na zasadzie wartości 2 miliomów, na zasadzie wartości 1,5 milioma, 2,5. To są wartości o wiele, wiele mniejsze w porównaniu do ogniw, o których mówimy wcześniej, czyli o tych, które były używane w Tesli Model 3, czyli mówiliśmy tutaj o 15, 12 miliomach, o jak już ogniwa były gorsze, to mówiliśmy wtedy o 20 miliomach. Pokazuje nam to jedno, że ten opór daje nam dużo mniejszą wartość, czyli te ogniwa są, powiedzmy sobie szczerze, wysokoprądowe. I to widać w kolejnych danych technicznych. Z takiego jednego ogniwa wysokoprądowego jesteśmy w stanie uzyskać 1100 watów z jednego małego ogniwa ważącego 400 gramów. No i tak się okazało, że moce tych naszych samochodów mogą jeszcze urosnąć, bo widzimy dobrze, że jeżeli tylko będziemy w stanie dobrze zarządzać tym pakietem, to będziemy w stanie naprawdę produkować wysokiej mocy ogniwa, tylko ważne, żeby oczywiście odebrać z nich to ciepło w sposób w miarę optymalny. No i znowu O tym, jak będzie to ciepło odbierane, tak naprawdę dowiemy się, jak podłączymy OBD, zobaczymy różnicę temperatur w trakcie ładowania w dużym upale takiego BMW iX3 Neue Klasse, no i wtedy będziemy mogli powiedzieć tak, na 100% te ogniwa są wyjątkowe. I tutaj widać również te pierwsze czasy życia tych ogniw wynoszące wartości rzędu 1200 cykli. W momencie, kiedy będzie on ładowany dużymi mocami, to ten odpowiednik 1200 cykli to w przypadku na przykład takiego BMW iX3 Neue Klasse, no to jest wartość rzędu 400 tysięcy kilometrów, 300 tysięcy kilometrów, które ta bateria, ładując się szybko, będzie w stanie wytrzymać. Widzimy, że w normalnym cyklu życia, no bo przecież nie ładujemy tego samochodu codziennie 400 kilowatami, ten normalny czas życia akumulatora to będzie wartość grubo rzędu pół miliona, czyli tak jak już powiedziałem, ta buda szybciej nam zardzewieje, niż akumulator się zdegraduje. No i cóż, no ten 2026 rok to będzie naprawdę totalny, totalny kosmos, jeżeli chodzi o akumulatory. Bo jeżeli chodzi o te ogniwa saszetkowe, to tak jak już wspominałem, opcje są bardzo różne, to też są świetne ogniwa. No, Kia EV6, Hyundai, wiele samochodów naprawdę korzysta z tych ogniw saszetkowych i świetnie sobie te samochody radzą. One się inaczej nagrzewają. Z nich trudniej troszkę bezpośrednio odebrać to ciepło, ale na pewno również są wyjątkowe. No i dlatego ja już się nie mogę doczekać, jak wsiądę do tego BMW iX3, bo to będzie prawdziwy game changer, jeżeli chodzi o dużą moc ładowania, 400 kW, która już jest obserwowana również w tym Cybertrucku. Jest to tak naprawdę znowu tylko jeden pik tej mocy, no ale słuchajcie, no stanie na ładowarce pół godziny to tak naprawdę w tych najnowszych samochodach to będzie jakaś abstrakcja. Widzimy, że połączenie przede wszystkim tej infrastruktury 800-woltowej w naszym samochodzie elektrycznym w połączeniu z dobrymi akumulatorami o niskiej rezystancji wewnętrznej, które są w stanie oddać dużą moc w piku i przyjąć dużą moc w piku bez drastycznego wzrostu napięcia, okazuje się, że pozwalają nam uzyskiwać ogromne ładowania. No i to widać w tym BMW iX3 Neue Klasse, które tam uzyskuje przez długi naprawdę czas te 300 kW i ta krzywa jest prześliczna, pozwalająca nam ładować się przez 15 minut i naprawdę doładować ogromne, ogromne ilości energii. Fotki wrzucam Wam z takiego ładowania właśnie na ekran. No cóż, no oby ten Ten rok 2026 to była totalna miazga. No szkoda mi trochę tej Tesli, że nie zdążyła, podejrzewam, do Unipera też wprowadzić tych akumulatorów cylindrycznych 4680. No ja mam nadzieję, że się nie podda i wprowadzi tą infrastrukturę 800-woltową, że ten Uniper z tymi akumulatorami jak najbardziej się pojawi, bo wiemy dobrze, że mają pewien problem, miał być w tym tych Cybertrucków naprawdę setki tysięcy sztuk, a sprzedają się bardzo słabo, więc musieli anulować zamówienia na podzespoły do produkcji tych akumulatorów 4680, więc na pewno ten rok 2026 może być dla Tesli trudny, no bo czekamy na wprowadzenie czegoś, co pokona te samochody, które aktualnie wchodzą, i jest to Volvo EX60, jest to właśnie ten wspomniany BMW iX3 Neue Klasse. Są to samochody Mercedesa, które naprawdę bardzo mocno się zmieniły i poszły do przodu. Tutaj w Mercedesie mówimy o ogniwach saszetkowych. I cóż, no, napiszcie, jakie są wasze wrażenia o tych cylindrykach, o których mówimy, o tym, czy to warto te cylindryki, czy to może jednak wybrać saszetki, a może tak jak Chińczycy, coś z pryzmatów, czyli troszkę inną obudowę w porównaniu do tych ogniw saszetkowych. Jakie jest wasze zdanie? Napiszcie w komentarzu, będzie mi bardzo miło i również będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie ten kanał i obejrzycie inne filmy o akumulatorach. Odsyłam do chemii, bo też wspominałem troszkę o chemii akumulatorów NMC i LFP. Mam nadzieję, że no cóż, więcej będziemy wiedzieli o tych samochodach elektrycznych, o tym, jak się sprawują, no i że to nie jest nic strasznego. Trochę chemii, trochę matmy, trochę fizyki. Będzie dobrze. Powodzenia. Cześć!